Dobra, Lechu, a, a znasz to? Mm. To był koniec, znaczy.
A ironii to nie są.
Nie.
To jest dziwna muzyka stworzona nie dla ludzi.
Dobra, to idziemy.
No.
Litwo, ojczyzno moja, jesteś jak zdrowie. Ile się śpiewa pszenik, ten tylko się dowie, kto się stracił. I piękno twe w całej swej ozdobie widzę i opisuje, bo tęsknię po sobie. Pani święta, to jasny broni w Częstochowie.
I w ostrej świecisz bramie. Ty, co grod zamkowy nowogrodzki ochraniasz z jego wiernym lodem, jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś codem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany, martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progo iść zawrócone życie podziękować Bogu, tak nas powrócisz codem na ojczyzny łono.
Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niebem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, srebrzanych pszenicą, pozłacanych żytem, gdzie bursztynowy świerzop gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną. Na niej z rzadka ciche grusze siedzą.
Dzieci, tak się rozpala ognisko.
Jeszcze raz.
No. Skasowałeś?
Nie.
Drogie dzieci, tak się rozpala ognisko. To są z Biedronki. Drogie dzieci, tak się rozpala ognisko.
Młody Werter na początku jest wcieleniem bohatera romantycznego, co można wnioskować na jego sentymentalnym odniesieniu do natury, w której dostrzega Boga i ukojenie, a także jego nieszczęśliwa miłość do Lotty oraz jego wcześniejsze przeżycia. Czyta on Homera, co obrazuje jego spokój duszy, natomiast wraz ze ślubem Lotty, o którym się dowiaduje po fakcie, zmienia diametralnie swoje podejście do rzeczywistości, a jego myśli o miłości przeradzają się w myśli destrukcyjne i samobójcze. Wtedy zaczyna to czytać Osjana, w którym dominuje szarość, ponurość oraz smutek życia. W naturze nie jest w stanie już dostrzec Boga, lecz swoją rozpacz. Staje się on po części obłąkany. Miłość ma na niego zły wpływ, ponieważ prowadzi go do szaleństwa, co kończy się jego śmiercią samobójczą.
Stepy akermańskie to otwór, który otwiera cykl sonety krymskie i wprowadza jego bohatera, wędrowca, pielgrzyma przemierzającego wschodnie przestrzenie. Podmiot liryczny opisuje swoją jazdę przez step, porównując ją do morskiej podróży. Wpłynąłem na suchego przestwor oceanu. Zacytowany początkowy wers wprowadza rozbudowaną metaforę, która obejmuje całą pierwszą strofę. W dalszej części strofy metafora stepu jako oceanu jest rozwijana. Podmiot liryczny porównuje woz, którym podróżuje do łodzi. Woz norza się w zieloności i jak łódka brodzi. Słowa nawiązujące do tematyki morskiej i związane z opisem stepu przeplatają się, fale łąk, powódź kwiatów i wreszcie bożany.
Burzany! Ach, me burzany! Burzany! Ach, me burzany! Burzany! O, jakie piękne burzany! Wasze piękno niewysłowione! Burzany! Burzany! Jeszcze więcej burzany! A cóż to? Toż to stepy akermańskie!
Stepy! Stepy Akermańskie! Stepy Akermańskie! Aż na pamięć przychodzi mi ten wiersz. Urszulko moja wdzięczna, gdzieś mi się podziała? Czy na stepy pobiegłaś, czy w burzanach się schowałaś?
Drogie dzieci, yy, harcerz, yy, wędrownik na wędrówce również chodzi. Oto jeden z tutoriali, jak się chodzi na wędrówce. Podnosimy jedną nogę prawą do przodu, stawiamy ją do przodu jeden krok. Robimy przenoszenie ciężaru na drugą nogę i przenosimy tą ciężar i wtedy podnosimy drugą nogę i wtedy ją stawiamy. I potem podnosimy, tu musi być praca rąk, proszę o pokazanie pracy rąk. Praca rąk jest w ten sposób, w miarę w rytm kroku. Dobrze. I teraz, teraz zrobimy taki performansik krótki, jak, jak to powinno wyglądać na prawdziwej yy, wędrowniczej wędrówce. Yy, gotowi? Zaczynamy. Tantaradej, hej, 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 tantaradej, hej, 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 tantaradej, hej, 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 tantaradej, hej, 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 tantaradej, hej, hej, hej.
Jestem Leszek, mam siedemnaście lat. Umiem chodzić i rapować jak skrzat.
Jestem Paweł, mieszkamy tu właśnie, mieszkamy tu w lesie, ale nie dokładnie, ponieważ jesteśmy kim?
Wędrownikami wyruszamy spod Kauflandu do Włodawy, zahaczając o Lublin. Busem jedziemy.
Jedziemy busem przez Lublin, mijajmy różne wsie i wioski. Mijając te wsie myślimy sobie hola hola, zaraz będzie chyba Włodawa.
Włodawa, Włodawa, Lubin też, Toruń też, bo po drodze nam jest.
Po drodze mijamy wsie, nocujemy w Lubieniu, tam hej. Lubin bardzo fajna miejscowość to jest, można przenocować i ciepło nawet jest.
Do Lubienia szliśmy całą noc, bez wytchnienia, aby być tam na noc.
Zdążyliśmy do Lubienia, rano wstaliśmy o piątej trzydzieści, żebyście nie mówili mi, że wstajemy późno, bo wstajemy wcześniej. Poszliśmy na mszę, lecz była później.
Była o ósmej piętnaście, gdzie potem wyruszyliśmy do bunkrów Hitlera. Nie, milion pięter, w górę i w dół, gdzie chcemy.
Pomyliłeś się, Leszku, drogi mój, bo pięter było miliard, a nie milion. Miliard w górę i w dół. Następnie z tej miejscowości wyruszyliśmy do Uchnina. Dziwna nazwa, co nie? Tak mi się wydaje.
Uchnin leży między dębową kłodą, skąd busy jeżdżą prosto do Parczewa. Lecz my nie jesteśmy busowiczami, chodzimy piechotą po lesie.
Każdy myślałby, że właśnie tak jest, że my pójdziemy, by busem podjedziemy, lecz nie, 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 co to, to nie. Poszliśmy sobie właśnie do Uchnina, skręciliśmy w las. Tam było też ciepło, nie Leszku?
Tak, ciepło było, w namiocie śpimy, ognisko palimy, pa herbatę parzymy.
Parząc herbatę, myślimy sobie, że jest fajnie, że jest fajnie, hej, hej.
Jest już to koniec naszej wypowiedzi, koniec wędrówki, do domu lecimy. Niestety już czas się rozstać, więc pa pa.
Leszku, Leszku, jeszcze nie popatrz, ty tu tak szybko nie odchodź stąd, ponieważ musimy jeszcze zrobić jedną rzecz, mianowicie dojść do Parczewa. Parczew jest blisko, dlatego nagrywamy, ponieważ gdybyśmy nagrywali później, to zagłuszałyby nam tą wypowiedź samochody pędzące z mija. Żegnamy już, to już czas.
Pa, pa.
Żegnam was Leszek, żegnam was ja.